Dobra, wsiadaj do aut. Strzały, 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 strzały.
Ściągnięty, ściągnięty.
Gracz?
Tak, oflankowałem go.
Ładnie, kurwa, chłopaku, nie?
Coś, coś przechwyciłem.
To sygnał z radia?
Chyba tak.
O kurwa.
Co jest?
Kontakt.
Gdzie? Schowaj się.
sto dziewięćdziesiąt, tam gdzie te, koło zwłok tego typa cośmy go lutowali.
Przy wejściu.
Tak, idzie, idzie bot.
Skieraj się, skieraj się, ja już tam biegnę. Muszę go zlokalizować.
Ściągłem go jednego.
A jest ich więcej?
Kurde, słyszałem sporo tych strzałów. Nie wiem, czy on tak po prostu może siał. Jesteś tutaj? Przykryj mnie w tamtą stronę.
Dobra. Znowu.
Gadają, no. I co ty masz, głośniki?
E, tak. Zapomniałem słuchawek.
No, to jest Nawit.
Dawid?
Aha.
Trzeba go wziąć.
Gili.
Lol. Dobra, chodź, zostawimy to i przyjdziemy tutaj po rzeczy, bo ja też mam, bo też nie wezmę tego, a jeszcze czeka na mnie jedna broń w tym. Strzały! Do ciebie, schowaj się.
Dostałem.
Nie wiem gdzie. Schowaj się, schowaj się.
Chyba w plecy.
Od wejścia myślisz?
Chyba tak. Gadają, no, gadają tam, słyszę. Z prawej strony gdzieś mi się wydawało.
Przy tym samym wejściu.
Czekaj, patrzę. Za mną, za mną, o, naprzeciwko wejścia. Koło kopuły mnie capnął.
Nie z tej strony. Tutaj, gdzie ja jestem.
Tam gdzie się patrzysz?
Tak, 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 dokładnie, z boku jest. Insta dokuje się, bo padnę.
Dobra. Nie wiem, czy nas nie obchodzi, bo go tu nie widzę.
Idę z drugiej strony.
Dobra. Do ciebie.
Jest, zabiłem.
Padł? Masz instadoka?
Tak, w kopule nie mam przy sobie. A ty dostałeś?
Nie, już ci biegnę dać, bo masz czerwony nick.
siedemdziesiąt dwa H P mam.
A, to spoko. Gdzie był?
W ko do kopuły wszedł do środka.
A to dziad. Tanie też nie są.
Wiesz, ale my, my akurat jak w trzech gramy, to nam w miarę, w miarę siedemset metrów do celu.
A no, w trzech to... W sumie powinniśmy jak... Dobra. Czekaj, ja zobaczę mapę.
sześćset, pięćset metrów. Jesteśmy na wzgórzu. Ja tu zaparkuję w krzakach i przejdziemy się. Co wy na to? Ej.
Yy, który jest ghost? Z tyłu czy z przodu?
Ja jestem z przodu.
Ja jestem z przodu.
Yy, chodź tu.
A, ja jestem najbardziej z prawej. Idę na, idę na górkę snajperską.
Weź ten, poczekaj na mnie. Weź z gleby. Masz.
Tam dajesz?
Instadoka, bo nie wziął.
Jest ten cel.
Wow. Trochę jesteśmy... Dobra.
sto metrów od celu.
Z innej strony niż myślałem.
sto pięćdziesiąt. dwadzieścia. To jest za górką czy co?
Albo na.
Nie, to jest przed nami dosłownie.
No.
To jest między górką a nami. Uważajcie. To jest w tym... Ja dobra, ja, ja widzę, że tak powiem, jakiś barak czy coś tam. Desen, ten desen. trzysta metrów od nas.
Dobra, widzę pojazd.
To był Construction Site się nazywało, czyli to będzie ta budowa tam jakaś.
Nie, przed nami za krzakiem jest pojazd.
Ale zero kontaktu z botami.
E, masz tą termowizję?
Ja się...
Zobacz na termowizji.
Dobra, czekajcie.
E, kontakt.
Wow, strzały.
Gdzie?
trzysta dziesięć wyżej na górce.
Obrywam. Ja oberwałem.
Jeden ściągnięty.
Ja ich nie widzę nawet. Jestem z tyłu za wami.
Kurwa, ja też ich nie widzę.
trzysta dziesięć w krzakach był. Jednego ściągnąłem.
Kurwa, ja obrywam.
Drugi ściągnięty.
Padł.
Jeszcze jeden tam jest.
Jest trzeci, leci, widzę go.
Wybieg.
Padł.
Gdzieś ich kurwa widzieli.
trzysta dziesięć był.
Oni są na tej górce takiej. Po, po waszej lewej, jak się patrzycie.
I następny, następny.
Dobra, ja się, ja się muszę schować.
Widzę.
Kolejny.
Ja słyszę... trzysta dziesięć mówisz?
trzysta dziesięć.
trzysta dziesięć, kurwa, oni niby są przede mną.
Następny padł.
Ten za drzewem też padł. Tak, oni dokładnie tam z tej górki koło ciebie. Pierwsze ciało jest po twojej dziewięćdziesiąt stopni na prawo. Jakieś pięćdziesiąt metrów od ciebie.
Nie mogę kurwa broni użyć, co jest?
Wciśnij raz y, strzał.
Wydaje, że ja coś tam jeszcze widzę. Dobra. Kłaniacie mnie?
Mhm.
Trzeba jeszcze tych chujów tu pozbierać, no nie?
No, trzeba zobaczyć, co tam w misji jest.
Dobra. Biegnij ktoś po auto szybko.
Dobra, misja z- zakończona sukcesem.
Zabiliśmy ich?
O kurwa, A B R K, L P R, kurwa, Codelock.
Codelock?
Codelock, zapierdalać po auto, proszę was, panowie.
Gdzie jest samochód? Gdzieśmy go zostawili? A dobra, wiem.
Tył za nami.
Ja pierdolę, a żeśmy się obłowili w chuj.
Dobra, chodź szybko do mnie wtedy, yy, yy, Dominik.
D.
Zbierajcie trupy.
A to auto?
Możemy wsiąść do auta, kurwa. Możemy zamaka opierdolić jeszcze.
Ale możecie wejść do zamaka?
Tak.
Możemy, możemy. Leć po auto, my przypakujemy auto do ciebie.
Kurwa nie... Dobra, dobra.
A co jest w tym zamaku?
Pusty, zamak jest pusty.
Ty, ja tam podje... ja, ja podjeżdżam zamakiem tam pod te zwłoki, dobra?
To ładujcie do zamaka.
Nie, ja myślałem, że my go użyjemy jako osłony raczej.
No to dobra.
Później po prostu ktoś z nas do niego wsiądzie.
Koksy, no nie?
No, szkoda, że ja nikogo nie zabiłem, kurwa.
My sobie poradziliśmy z ghostem.
Ale ostatnio ty nadrobiłeś na wieży, to teraz jesteśmy kwita.
No nie wiem, ja.
Strzał?
Wow, wow, wow. Stąd. Z lasu. Z lasu, między drzewami. Przesuwa się. trzysta osiemdziesiąt. dwieście osiemdziesiąt.
Tam wyżej?
Na, na górce. dwieście osiemdziesiąt w krzakach był.
To chyba gracz był.
No.
To był gracz, ta.
Chyba że jakiś zabł- zabłądzony N P C.
Nie, bo chyba quest się kończy, jak wszystkie boty są zdjęte. E, osłaniaj mnie, ja go flankuję.
Bo ja go nie widzę zupełnie.
Ja go ja zrobię duże koło. Strzały.
Osłonię cię.
Pierdolił. No był na górce, za krzakiem. Ja przepakuję rzeczy do auta. Te kodlocki, kurwa, najdroższe rzeczy.
A ty już to wziąłeś wszystko?
Tak, kodlocka wziąłem, ale tam są drzwi, ściany i tak dalej, kurwa, ja to też chciałem.
Ja tego nie widzę.
Helka.
To jest za autem.
O fuck, dobra. Ja chyba sobie przytulę L P R-a w takim razie. Niedługo.
Trzeba to szybko zebrać, kurwa.
E, powiem wam tak, on z tego lasu nie spierdala.
Ja on spierdolił, wiesz, poza za górką spierdolił, jak ja go ostrzelałem.
To on jeszcze wróci.
Wróci, wróci, temu ja chcę to szybko przepakować i wypierdalać stąd.
A B R K tylko została.
A berka tylko została. Dobra, ja berkę wezmę. Dobra, wsiadaj do... Strzały, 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 strzały.
Ściągnięty, ściągnięty.
Gracz?
Tak, oflankowałem go.
Ładnie, kurwa, chłopaku, nie?
Nie ma kurwa.
Dobra, ja wsiadam do zamaka. Tylko tam pod...
E, za, koleś ma Zafira w ogóle do wzięcia mamy. U góry.
Zaraz tam podjadę do ciebie.
Ghost, podjedź tam, a ja już spierdalam tym powolnym zamakiem do go sprzedać, dobra?
Dobra.